Sali. Coś, dlaczego nie będziecie spać tutaj?
Nie.
Nie? To tutaj na razie się obudziliście tylko.
Tak. Zamknięte.
A, okej. Ale nie ma dyrekcji.
Tam była o ta pani. Ta pani chyba.
Ta pani kierowniczka. A, idziemy więc do pani. E, czy nie dostaną żadnych sali, ani sali gimnastycznej?
Nie, niestety, niestety. Kiedyś była sala gimnastyczna, teraz u nas jest wyremontowana. My po prostu nie możemy.
A, i w wyremontowanej, w wyremontowanej sali pielgrzymów nie przyjmujemy.
Pani dyrektor chyba wszystko mówiła o tym.
W starej tak.
Starej tak.
Super. E, czyli będą oni tutaj spędzać noc na korytarzach, dlatego że sala jest wyremontowana.
Pielgrzym idzie na pielgrzymkę, chyba wie, jakie mogą być warunki, prawda?
Rozumiem, rozumiem, ale szkoła nie potrafi zapewnić nawet chociażby, e, czy otwarte są toalety może?
Tak, proszę.
Super, a czy, ale noclegu w sali gimnastycznej ani w salach nie?
Nie ma, niestety. No nie ma.
Rozumiem, dobrze. I tak.
Nie, nie zawsze ode mnie coś zależy, czy jeszcze od kogoś.
Rozumiem, tak zadecydowała pani dyrektor.
Dlaczego pani dyrektor cała, no jak?
Cała społeczność szkoły zadecydowała, że pielgrzymi będą spać.
Społeczność szkoły?
Tak, już gotuję się.
Jak sobie wyobrażacie noc na fajnej podłodze?
A to my już taka mieliśmy, będzie dobrze.
Tak, to jako będzie taka intencja pielgrzymkowa.
Fajnie wszystko będzie.
Wszystko fajnie. No to jesteście pozytywnie nastawione.
Tak. Tak.
Okej. Karimaty macie takie podłożyć, czy nie? Bo tak będzie wam trochę zimno chyba od podłogi, czy nie?
Nie.
Nie boicie się, że zmarzniecie? O, nie boicie się?
Nie. Nie.
Kurczę, oszczędzajcie telefonu, bo nie macie prądu.
Zamknięte.
Nigdy nie zapominaj.